Wyszków, Klaudia Polak. Rozpoczynamy Flesz Tygodnia. szóstego sierpnia odbyło się spotkanie na temat zmiany nazewnictwa ulic na osiedlu Zakręzie. W szkole podstawowej numer dwa zgromadzili się mieszkańcy Zakręzia, którzy dyskutowali z przedstawicielami Urzędu Miasta na temat zmiany nazewnictwa ulic na osiedlu. Z powodu nieobecności głównych zainteresowanych spotkaniem do porozumienia nie doszło. Kolejne odbędzie się w połowie września. W niedzielę odbyła się zbiórka pieniędzy na operację małej Matyldy. Od samego rana pod okolicznymi kościołami pojawili się wolontariusze oraz członkowie rodziny, którzy zbierali pieniądze dla chorej dziewczynki. W niedzielę odbyły się przedterminowe wybory na wójta gminy Zabrodzie. Wybrany wójt dokończy kadencję, którą rozpoczął świętej pamięci Adam Ołdak. dziesiątego sierpnia Bug Wyszków w dobrym stylu wygrał swój pierwszy mecz ligowy. Piłkarze trenera Ogrodzińskiego zmierzyli się z Bzurą Chodaków, która mimo kiepskiego wyniku w ubiegłym sezonie zapowiada się na silną, czwartoligową drużynę. W K S Rząśnik zadebiutował w lidze okręgowej. jedenastego sierpnia na boisku Wosir zmierzył się z drużyną A O N Rembertów. Mecz zakończył się wynikiem dwa jeden dla gości. W tym tygodniu odbyła się sesja fotograficzna, w której uczestniczyły kandydatki na Miss Lata z tubą Wyszkowa. Pierwszego dnia, w środę, siódmego sierpnia, pierwsze cztery kandydatki zabraliśmy między innymi nad Zalew Zegrzyński, gdzie dziewczynom wykonano zdjęcia na ekskluzywnej łodzi motorowej. Kolejne cztery uczestniczki konkursu odbyły sesję między innymi w stajni w Konikowie.
dziewiątego sierpnia zakończyło się trzydniowe spotkanie z magią zorganizowane przez Wyszkowski Ośrodek Kultury Hutnik. Pierwszego i drugiego dnia dzieci z naszego miasta uczestniczyły w zajęciach plastycznych. Ostatniego dnia najmłodsi obejrzeli pokaz iluzjonistyczny w wykonaniu magika Konrada Modzelewskiego.
A. Po prostu ją tu wcisnę, o tak. Po prostu, po prostu ją tu wcisnę, po prostu zdmuchnę, a wy po prostu zaczniecie klaskać. Pa!
dziesiątego sierpnia obchodziliśmy trzecie urodziny Galerii Wyszków. Dla dzieci przewidziano mnóstwo zabaw, w tym trampolina, kącik plastyczny i kącik puzli oraz innych zabawek. Rodzice natomiast uczestniczyli w dwóch konkursach zorganizowanych przez galerię. Więcej informacji na temat poszczególnych wydarzeń znajdziecie na naszej stronie w w w kropka tuba wyszkowa kropka p l. Do zobaczenia za tydzień.